Witajcie kochani w poniedziałek 4 stycznia. Zobaczymy sobie, jaka runa będzie nam towarzyszyła dzisiaj. Powracamy do cyklu Runa Dnia. Ja już czuję się trochę lepiej, więc postanowiłam, że wracamy. Tak więc poniedziałek 4 stycznia i towarzyszyć nam będzie runa HAGAL. Wow! No i powiem Wam, że tydzień <laughs> zaczyna się ciekawie. Ponieważ jest to HAGAL, dopytamy, z jakimi zmianami będziemy mieli do czynienia, bo są to zmiany, które są takie zmiany, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, tak? To są różnego rodzaju też. Dopytamy najpierw, a potem będziemy patrzeć, bo nie chcę tutaj HAGAL. Jeżeli macie jakąś rozmowę kwalifikacyjną albo coś, może nie dojść do skutku, albo może nic z niej nie wyjść. Czego dotyczysz? To są też sprawy prawne, bym powiedziała. Tutaj może się coś nie udać, coś, co zaplanowaliście, coś, co miało albo wydźwięk prawny, albo wydźwięk urzędowy, albo to też może być coś, co jest jakby spowodowane, znaczy gdzieś może myśleliście o realizacji czegoś tutaj i to się może nie udać. Ja mam wrażenie, że to jest też jakby po prostu nasze plany mogą wziąć jutro w łeb i jutro, w poniedziałek właściwie. Nagrywam to w niedzielę dzisiaj, więc bo chcę to wrzucić Wam rano, już jest u mnie 11:30, więc zaraz to wrzucę tak, żebyście rano mieli. Więc jakby te nasze plany mogą się nie sprawdzić, te nasze plany mogą tutaj nie udać się, tak? Bądźcie ostrożni, bądźcie uważni. Chciałabym Wam tu jeszcze powiedzieć, że HAGAL jest runą wiedźm. Wiedźma jest to kobieta, która wie. Więc chciałabym, żebyście wykorzystali też ten wasz potencjał, który w was jest, tak? Bądźcie wiedźmą dzisiaj, czy magiem, powiedzmy, tak? Wykorzystajcie tą siłę, którą w sobie macie. HAGAL jest runą bogini Hel, bogini podziemia.
Jeżeli macie tutaj pewnego rodzaju objawy, zawsze możecie wziąć ze sobą ALGIZ, będziecie po prostu tutaj dodatkowo chronieni. Ale HAGAL jest też tą runą, która pozwala nam pozbyć się wszystkiego tego, czego nie potrzebujemy. Wszystkiego tego, czego nie chcemy. Więc powiedziałabym, że macie szansę jutro, czyli w poniedziałek, tak? Dzisiaj powiedzmy, no bo już jest prawie 12 u mnie. Macie szansę odkryć i usunąć z waszego życia wszystko to, czego nie potrzebujecie. Możecie w ten sposób tą runę ukierunkować, tak? Niech odcina od was wszystko to, czego nie chcecie, czego nie potrzebujecie, czego chcecie się pozbyć, a nie wiecie jak. Wyślijcie tam HAGAL po prostu z tą jasną deklaracją, bez szkody dla nikogo, dla dobra wszystkich i niech ona odcina wszystko to, co jest wam zbędne, co wam zawadza, wszystkie wasze blokady, tak? Bo ona jest w tym niezastąpiona po prostu, ale trzeba się z nią obchodzić ostrożnie, bo jest to tornado, więc... O, popatrzcie tutaj też. Więc jakby no w tą stronę. Ja bym powiedziała, że tutaj jakieś rozmowy mogą nie wyjść. Jeżeli jest jakaś sprawa urzędowa, sądowa, może wam się nie udać jej wygrać, tak? Także poniedziałek, 4 stycznia, towarzyszy nam HAGAL. Ja Wam życzę miłego dnia, życzę, żebyście uaktualnili i żebyście uaktywnili Wasz wiedźmowski potencjał. Trzymajcie się. Pa, pa.